Dzień dobry Państwu. Moim i Państwa gościem dzisiaj jest Rafał Dutkiewicz, były wieloletni prezydent Wrocławia, a teraz szef i założyciel Nowej Nadziei. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Bardzo dziękuję, że zgodził się pan na rozmowę z kolorowymi ptakami i zastanawiam się tak na początku, też pan protestuje?
Tak, ja wezwałem środowiska samorządowe do włączenia się do fali protestów. W tym tygodniu najprawdopodobniej Rada Miejska Wrocławia przyjmie odpowiednie właściwe stanowisko. Sądzę, że w tym albo w przyszłym tygodniu stanowisko takie albo podobne przyjmie Sejmik Województwa Dolnośląskiego i następnie apelujemy, aby w tę falę włączały się samorządy w całym kraju, w województwie dolnośląskim, w całym kraju. To niezwykle istotne, aby ciała przedstawicielskie również wyrażały wyrazistą opinię w tej kwestii.
A dlaczego? Dlaczego pan protestuje?
Dlatego, że pod osłoną pandemii stała się rzecz niepotrzebna i powiedziałbym haniebna. Jarosław Kaczyński wiedział, że nastąpiło przesunięcie społeczne w Polsce, wiedział, że jego gest odblokowujący tak zwany Trybunał Konstytucyjny spotka się z falą protestów ulicznych. Tego nie należało czynić, tego przede wszystkim nie należało czynić teraz i tego nie należało czynić w taki sposób. Kobiety w Polsce czują się niezwykle dotknięte i urażone, powiedziałbym słusznie, czują, że istota ich godności została nadszarpnięta. A Jarosław Kaczyński po raz kolejny nie zdał politycznego egzaminu. To on wyprowadził Polki i Polaków na ulicę, to on odpowiada za tę falę protestów, to on odpowiada za niezwykłe rozchwianie społeczne, które zostało nam zafundowane.
Ja się zastanawiam, co dają te wszystkie gesty, bo trzeba przyznać, że specjalna sesja Rady Miejskiej we Wrocławiu, czy opinie i różnego rodzaju słowa tak naprawdę wychodzące z ust samorządowych polityków, czy z ust opozycji, to nadal tylko słowa, tak jak i w przypadku Białorusi chociażby apeluje ciągle Unia Europejska, no i ja jestem przekonany, że Łukaszenka aż drży, czytając te wszystkie listy. I podobnie chyba jest w Polsce. Do czego to wszystko ma doprowadzić właśnie takie gesty?
Te gesty dają nam poczucie wspólnoty, dają nam poczucie tego, że jesteśmy razem i dają nam przeświadczenie, że to nie są właśnie indywidualne głosy, tylko że jest to bardzo silny głos społeczny, a równocześnie ciała przedstawicielskie, takie jak Rady Gminne, Rada Miejska czy sejmiki, w tym Sejmik Województwa Dolnośląskiego, to jest jedno z ich zobowiązań. Na koniec zaś wreszcie w pewnym momencie, przepraszam za taki cytat, słowo stanie się ciałem. I Jarosław Kaczyński wie, że ten moment nastąpi, ten moment przyjdzie. Szkoda, że wyzwolił ogromną energię społeczną w tym właśnie momencie. Ta energia społeczna powinna być wyzwolona na budowanie Polski, ale dzisiaj ze względu na gesty Prawa i Sprawiedliwości, ze względu na gest tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego musi i wyraża się także w sposób uliczny.
I środowisko akademickie jednak nie poparło wprost tych protestów. Chociażby rektor Uniwersytetu Warszawskiego raczej zaapelował o spokój, o dyskusję. W podobnym tonie wypowiedział się rektor Uniwersytetu Wrocławskiego. Może dlatego, że po prostu brakuje akademickości w tych protestach.
Ja bym powiedział tak, że jest to kolejna uwaga do partii rządzącej i do Jarosława Kaczyńskiego. Tak należało było postąpić. Jeśli chcieli otworzyć debatę na temat spraw aborcyjnych, powinni odczekać okres pandemiczny i następnie bardzo spokojnie przy pomocy ekspertów, autorytetów rozpocząć debatę publiczną, debatę społeczną. Choć i tak wiadomo, że środek ciężkości społeczny przesunął się tutaj w ostatnich latach bardzo. Wiedząc właśnie o tym, że ten środek ciężkości jest przesunięty w stronę liberalizacji tych przepisów, Jarosław Kaczyński nie powinien podejmować tak straszliwego ryzyka związanego z ostatnią decyzją, raz jeszcze podkreślę, tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego. Na tym polega jeden z największych grzechów Jarosława Kaczyńskiego. Proszę zauważyć, że wczorajsze wystąpienie lidera Prawa i Sprawiedliwości w swojej retoryce i estetyce niezwykle przypominało wystąpienie wprowadzające stan wojenny w Polsce wiele, wiele lat temu. Jarosław Kaczyński uczynił to w sposób świadomy, bądź co gorsze, w sposób podświadomy. Jeśli to jest sposób podświadomy, jeszcze gorzej świadczy to o mentalności Jarosława Kaczyńskiego.
Ja jeszcze chciałem zarysować tak ogólną sytuację, bo ja przyznam, że nie do końca ją rozumiem, bo tak, błyskawica, symbol strajku kobiet, jest porównywana przez marszałka Sejmu Ryszarda Terleckiego do symboli używanych przez SS. Posłowie Prawa i Sprawiedliwości apelują o pojednanie i zaprzestanie mowy nienawiści. Jarosław Kaczyński nawołuje do obrony kościołów, mówi o kresie narodu polskiego. Jest to taka retoryka bardzo mocna. Z drugiej strony mamy na ulicach kobiety z przekleństwami na ustach, tak? Z wulgaryzmami, awantury w kościołach, barykady, hasła o ograniczaniu wolności, demokracji, praw człowieka. No, wojna, krótko mówiąc. I czy pan jeszcze coś z tego wszystkiego rozumie? Co się w ogóle dzieje, gdybyśmy to mieli wytłumaczyć ludziom, o co chodzi?
Rozumiem wiele rzeczy. Po pierwsze, kto sieje wiatr, ten zbiera burzę. I tego właśnie doświadczył Jarosław Kaczyński. Po drugie, nie można pozostawać ślepym na zmiany społeczne, które dokonują się także w naszym kraju. Po trzecie, jest okres pandemii, kiedy należy zachować szczególną ostrożność w dotykaniu, naruszaniu tkanki społecznej. W tych trzech obszarach partia Jarosława Kaczyńskiego i sam Jarosław Kaczyński zachowują się absolutnie niewłaściwie. Ja oczywiście chcę, Apelować, aby w czasie protestów przestrzeń sakralna nie była naruszana. Tym niemniej emocje, które szarpią tymi, którzy wyszli i wychodzą na ulicę, są całkowicie zrozumiałe. Suma grzechów, także mojego kościoła, jest bardzo wysoką sumą. To wszystko zostało w tej chwili w wielkiej erupcji wyzwolone, a oliwy do ognia dołożył Jarosław Kaczyński.
A panie prezydencie, ja pamiętam kilka lat temu zaczęło się od Ukrainy i od dyskusji na temat Wołynia. Później mieliśmy żydowskie roszczenia. Później niemieckie reparacje. Potem zdaje się, że trochę zaczerpnięte znikąd pretensje do społeczności LGBT, która do tej pory bądź co bądź, ale żyła sobie raczej niezauważana. Teraz Kościół. Myśli pan, że w Polsce mamy do czynienia z taką społeczną psychoterapią?
Myślę, że w Polsce, tak jak powiedziałem, mamy do czynienia z wielką społeczną zmianą, z którą rządzący w żaden sposób nie potrafią sobie poradzić, a też może powiem inaczej, radzą sobie w ten sposób, że w dalszym ciągu rozszarpują tkankę społeczną. Nie próbują rozmawiać. Ja skoryguję moje poprzednie stwierdzenie. Oni dolewają benzyny do ognia i to zaowocuje bardzo głębokimi, jeszcze głębszymi podziałami i jeszcze głębszą społeczną frustracją. W sprawie, o której rozmawiamy, nie ulega najmniejszej wątpliwości, że zmierzamy, nie wiem w jakim tempie czasowym, do ogólnokrajowego referendum, które pozwoli wszystkim Polakom wypowiedzieć się w tej sprawie. Nie sądzę, aby w tej chwili był czas na referendum. Mamy pandemię, ale po uspokojeniu pandemii, po tym, co uczyniło nam Prawo i Sprawiedliwość, powinniśmy uzyskać możliwość wypowiedzenia się w takim ogólnokrajowym referendum.
Ja pytałem o tą psychoterapię, bo chciałem cofnąć się trochę do myśli filozoficznej początku lat 80. I do francuskiego filozofa Jeana Baudrillarda. Ja mam wrażenie, że on, gdy mówił o postmodernizmie, to gdyby go dziś zobaczył, to powiedziałby, że symulacja społeczna zabrnęła już na taki poziom, że wymknęła się spod kontroli. I czy my w ogóle wiemy jeszcze, gdzie jest rzeczywistość? Bo czasami, chyba pan prezydent też ma takie wrażenie, że czasami dyskusje prowadzone publicznie wydają się wręcz absurdalne.
My mamy różnego rodzaju dyskusje, natomiast nie mamy rzeczywistego dialogu społecznego. Powiedziałbym, od początku pandemii był taki wielki i ważny czas, w którym nawet Prawo i Sprawiedliwość mogło próbować rozpocząć pewien dialog społeczny, przede wszystkim dotykający na początku kryzysu, który jest związany z epidemią, z pandemią. Prawo i Sprawiedliwość tego nie uczyniło i procesy erozyjne, którym jest poddane polskie społeczeństwo, bardzo się w ostatnim czasie nasiliły. Niestety jest tak, stawiam taką bardzo mocną tezę, że rwanie tkanki społecznej, przeciwstawianie jednym, drugich, drugim, pierwszych, To na przykład dotyczy kwestii LGTB, jest sposobem na uprawianie polityki przez Prawo i Sprawiedliwość. Na tym polega ich największy grzech.
I czy będzie się to dało jeszcze kiedyś cofnąć? Bo wiemy, że jak wzbudzimy niechęć społeczną jednej grupy do drugiej, tak naprawdę odhumanizujemy pewne grupy społeczne, to potem zajmuje lata, jeśli nie dekady, żeby to cofnąć, żeby znowu zmienić sposób myślenia o kimś.
Musimy wrócić do rozmowy o wartościach. Solidarność, wolność, godność, równość to jest podstawowa przestrzeń aksjologiczna, w której musimy się wzajemnie odnaleźć. To się dokona, ale proces rozerwania społecznego zaszedł już w tej chwili bardzo głęboko, więc zszywanie tkanki społecznej, tkanie jej ponownie będzie trwało dłużej i nie będzie bezbolesne. Widzimy to już niestety na ulicach Warszawy, Wrocławia, Poznania, Krakowa, a także mniejszych miejscowości. Widzimy to także w tym, o czym rozmawiamy, w czymś, co jest dla wielu z nas bardzo bolesne, choć rozumiemy te emocje, w naruszaniu przestrzeni sakralnej.
No właśnie, i gdyby spojrzeć na to od tej strony, to wiem, że nawet w telewizji polskiej są takie osoby, które chętnie by wsparły obecnie przetaczające się przez Polskę protesty, gdyby były mniej wulgarne. Pani Marta Lempart, którą serdecznie pozdrawiam z tego miejsca, liderka strajku kobiet, ona zawsze była temperamentną kobietą, ale nie ma pan wrażenia, że dzisiaj już całkowicie stracono opanowanie? Nie powinno to tak wyglądać, tak jak mówią chociażby rektorzy?
Po pierwsze, to nie dżentelmeni zdobywają Bastylię. Po drugie, siła emocji jest absolutnie zrozumiała. Po trzecie, raz jeszcze, na tym polega przewina Jarosława Kaczyńskiego, że albo powinien sobie zdawać sprawę, że wywoła tego rodzaju gniew społeczny, który częstokroć przyjmie naganne formy, albo zbyt radykalne formy, przepraszam za słowo naganne, z tego powinien sobie zdawać Jarosław Kaczyński sprawę, a jeśli sobie nie zdawał z tego sprawy, to powinien odejść z pozycji, w której rządzi Polską.
A myśli pan, że my w ogóle jesteśmy w stanie się jeszcze nawzajem szanować, bo mówiąc dalej językiem Baudrillarda, przecież nie możemy dalej udawać, że w tym kraju wszyscy są tacy sami, że tutaj nie ma innych opinii, nie ma innych idei. I pamiętam jeszcze kilka lat temu to na przykład narodowcy byli rozpędzani też w dosyć brutalny sposób przez poprzednie rządy, a dziś naprzeciw kobietom, które walczą, zdawałoby się o coś normalnego, ma wyjść wojsko.
Wie pan, dokonuje się proces modernizacji społecznej. Ten proces jest pewnym obiektywnym zjawiskiem.
Utrzymanie pewnego balansu, równowagi jest związane z tym, czy potrafi się prowadzić dyskurs społeczny, czy potrafi się zachęcać do dialogu. To, co czyni Prawo i Sprawiedliwość, jest bardzo dalekie od próby nawiązania dialogu. To jest element pierwszy. A po drugie, w tym procesie modernizacyjnym i w zmianach, które dotykały Polski i polskiej polityki od wielu lat, straciliśmy autorytety. Kiedyś, dawno temu, kiedy wychodziliśmy z ciemnej nocy stanu wojennego i kiedy wchodziliśmy w nową rzeczywistość, tego rodzaju autorytetem, który mógł zaprosić do stołu, był Kościół katolicki w Polsce i za to z punktu historycznego widzenia bardzo mu dziękujemy. Dziś tego rodzaju autorytetów w Polsce nie mamy, z tego powodu dialog będzie tym trudniejszy. Ale ten dialog jest nam potrzebny. A raz jeszcze, w czasie pandemii nie należało czynić gestów, które wywołały tak ogromny gniew i tak wielkie niezadowolenie społeczne.
Kościół zawsze kierował się taką ideą, może nie zawsze, ale co najmniej od lat 50. w Polsce kierował się taką ideą przetrwania na początku. Później z kolei, kiedy władza komunistyczna przestała dzierżyć oręż w ręce tylko i wyłącznie, pojawiła się Solidarność, Kościół zmienił jakby swój dialog z władzą i ten dialog stał się dużo bardziej ostry. A dziś, jakie pan ma wrażenie, panie prezydencie, jakim interesem kieruje się Kościół w Polsce? No bo przecież chyba nikt z nas by się nie spodziewał, że nagle Kościół zmieni zdanie i powie, aborcja jest w porządku, taka albo inna. To się nigdy nie stanie.
Problem polega na tym, że Kościół, któremu niewątpliwie zawdzięczamy wyjście Polski z komunizmu, jakby to powiedzieć, zakopał się w okopach z tamtego czasu i w sposób dla mnie niezwykle smutny i niepokojący pokazał, że dziś współcześnie brak mu pokory, że równocześnie jest Kościołem o bardzo silnym pierwiastku narodowym, a jest w mniejszym sensie Kościołem powszechnym. Lekcji Ewangelii w Kościele współcześnie w Polsce bardzo często zabrakło. Oczywiście są jasne punkty, jest wielu wspaniałych kapłanów, jest wiele kościołów, w których dokonuje się właściwe nauczanie, ale to, że Kościół polski wszedł w ostatnich latach w sferę wprost związaną z polityką i w sferę bezpośredniego styku z państwem, równocześnie nie potrafiąc okazać pokory wobec wielu przewin, które dotknęły bardzo wiele osób z kręgu Kościoła katolickiego, doprowadziło do takiej sytuacji, jaką mamy w tej chwili. Zawsze jest czas na refleksję, zawsze jest czas na cofnięcie się przez moment i pochylenie głowy. Moim zdaniem to się także ze strony Kościoła powinno dokonać. Uspokajanie Uspokajanie tego, co się w tej chwili dzieje, powinno obejmować wszystkie strony, ale raz jeszcze gniew społeczny jest zrozumiały, a do eksplozji tego gniewu doprowadził Jarosław Kaczyński.
No, wyrok Trybunału Konstytucyjnego też doprowadził do tego gniewu, orzeczenie, może tak w ten sposób powiem. I to orzeczenie jest przygotowywane do publikacji. Najpóźniej 2 listopada ma się uprawomocnić i wtedy kobiety stracą wybór. Do tej pory zdaje się, że każdy, kto chciał zdecydować się na bardzo trudne rodzicielstwo i na bardzo skomplikowane życie, mógł to zrobić. Dziś tego wyboru nie ma, krótko mówiąc.
Mówimy o bardzo złożonych sprawach. Po pierwsze, będę się upierał, że decyzja, która zapadła, jest bardziej decyzją Jarosława Kaczyńskiego niż Trybunału Konstytucyjnego, choć oczywiście w sensie formalnym to Trybunał Konstytucyjny wydał, czy tak zwany Trybunał Konstytucyjny wydał takie orzeczenie. Po drugie, dotykamy bardzo skomplikowanej kwestii, na ile sprawy, które wiążą nasze sumienia, powinny być rozstrzygane prawnie i na ile powinny być penalizowane. Po trzecie wreszcie, w Polsce obowiązywał kompromis dotyczący tych spraw, który ma już kilkadziesiąt lat i który, powiedziałbym, bardzo przyzwoicie funkcjonował społecznie. Kompromis, wobec którego brat Jarosława Kaczyńskiego, nieżyjący Lech Kaczyński, powiedział, że tego kompromisu nie należy nigdy, powtarzam, nigdy naruszać. I nagle w środku straszliwej pandemii Jarosław Kaczyński wraz z Trybunałem Konstytucyjnym naruszyli właśnie ten kompromis. I teraz oczywiście nastąpi ogłoszenie, nastąpi jeszcze większa eskalacja gniewu społecznego. I raz jeszcze, moim zdaniem, my zmierzamy w kierunku referendum. Powiem jeszcze tak. Wyniki tego referendum, które odbędzie się, jak sądzę, po uspokojeniu pandemii i być może dopiero wtedy, kiedy PiS odda władzę, wyniki tego referendum nie będą dla wszystkich satysfakcjonujące.
A nie boi się pan po prostu, że coś może się komuś niedługo stać? Bo to, co dzieje się na ulicach, ja czegoś takiego jak żyję nie widziałem. I po prostu ja się boję, że może się coś komuś po prostu stać.
Po pierwsze, zawsze w tego rodzaju sytuacjach komuś może się stać krzywda. Po drugie, oczywiście jest ryzyko zwiększenia zasięgu epidemii ze względu na zajścia uliczne. Tylko ja powiedziałem już w dzisiejszej rozmowie, że kto sieje wiatr, ten zbiera burzę. I raz jeszcze powtórzę. Albo Jarosław Kaczyński miał pewną świadomość, że dojdzie do tego rodzaju buntu społecznego i nie powinien był czynić tego, co uczynił, albo nie miał takiej świadomości i jeśli jej nie miał, to powinien odejść. Polityk powinien rozumieć rzeczywistość, polityk rządzący krajem powinien umieć siać spokój.
I czy Donald Trump w takim razie będzie potrafił odejść? 3 listopada wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Joe Biden zgodnie z sondażami ma dosyć duże szanse na zwycięstwo, a niedawno mówiąc o reżimach rosnących w siłę w Europie Wschodniej, w jednej linii wymienił Polskę, Węgry i Białoruś. No niezbyt to pochlebne zdanie dla naszego kraju. I myśli pan, że po wyborach w Stanach Zjednoczonych wszystko w Polsce ucichnie, sytuacja się zmieni? Jak duży wpływ mają wydarzenia za oceanem na to, co dzieje się u nas?
Po pierwsze, jestem optymistą, jeśli chodzi o amerykańskie wybory i mam ogromną nadzieję, że Donald Trump je przegra, a Joe Biden je wygra. Po drugie, jestem optymistą i naprawdę mam ogromną nadzieję, że Trump będzie potrafił odejść. I po trzecie wreszcie, to może być ten właśnie impuls, który w bardzo poszarzałym świecie będzie oznaczał początek czegoś nowego. Proszę wybaczyć takie sformułowanie, będzie oznaczał nową nadzieję. Czy tak się stanie, zobaczymy w pierwszych tygodniach listopada. Jeśli chodzi o Polskę, mam dość smutne myśli, mam dość smutne przewidywania, ale równocześnie wiem bardzo głęboko, że ta energia społeczna, która eksplodowała na polskich ulicach, że ta energia społeczna nie będzie zmarnowana. Z niej urodzi się nowa Polska. Nie wiemy, jak szybko się to stanie, ale ta nowa Polska będzie ponownie zszyta solidarnością, wolnością, godnością, równością.
Panie prezydencie, już chyba ostatnie pytanie. Zastanawiam się, ostatni raz stan wyjątkowy w Polsce był wprowadzony w trakcie stanu wojennego. I co się stanie teraz? Czy będziemy mieli stan wyjątkowy, rząd upadnie, czy raczej ludziom znudzi się wychodzenie na ulicę, jak to już przecież nieraz obserwowaliśmy?
Nie znam myśli rządzących, nie znam ich planów. Obawiam się, że to jest może jeszcze gorzej, że oni nie mają żadnych skonkretyzowanych planów, że reagują ad hoc. Jest bardzo trudno prognozować rozwój sytuacji społecznej, rozwój sytuacji politycznej. Jest okres pandemiczny, więc to prognozowanie jest jeszcze trudniejsze. W ten sposób uchylam się od odpowiedzi, ponieważ nie chcę się wymądrzać. Nie wiemy, jak rozwinie się sytuacja. Prosimy o to, aby w miarę możliwości zachować rozsądek, ale rozumiemy i dlatego wzywamy także ciała kolegialne, aby to uczyniły. Rozumiemy, że postawie Prawa i Sprawiedliwości trzeba się przeciwstawić.
A ma pan nadzieję, że ten rząd upadnie?
Ja mam przekonanie, że ten rząd upadnie. Chciałbym mieć nadzieję, że to się stanie stosunkowo rychło.
Powiedział Rafał Dutkiewicz, były wieloletni prezydent Wrocławia i szef Stowarzyszenia Nowa Nadzieja w rozmowie z KolorowePtaki.com. Bardzo panu dziękuję, panie prezydencie, za tę rozmowę.
Dziękuję, serdecznie pozdrawiam.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Dziękuję bardzo.